Dzisiaj spełniłam swoje największe świąteczne marzenie i do domu wjechały dwa 3-metrowe dziadki do orzechów. Zanim wyślemy je do domu w Polsce, to chcę je złożyć i przekonać się, czy naprawdę są aż tak wielkie. Zrobimy też z Emilką domek z piernika, a ja opowiem Wam, co dały mi Stany, ale zanim to, to najpierw pierogi. Zapach Wigilii. Ale pusto się to zrobi. Czyszczę obrazy, bo idą do nowego domu. Już 3 czy 4 sprzedałam nawet z kuchni, ten taki ładny, co lubię, ale mówię, dobra, niech idą w świat, dalej kogoś cieszą. Pani dzisiaj też ma przyjechać po następny. No i zostanie nam pusta ściana. Jurek?
Tak.
Ja nie wiem, ta druga kapusta też mi jakoś tak dziwnie pachnie w ogóle. Ja nie wiem, co jest.
Która się z przeceny?
Nie, no z normalną cenę, nie z przeceny.
Okej, dobra, to w takim razie trzeba będzie do polskiego sklepu pojechać pudełka.
Ale... Ameryka? No właśnie, przepis na ciasto na pierogi. To ciasto wychodzi zawsze. No robiłam 1000 razy, ale i tak...
I am on my way, I'm in motion.
Raczej wyciągnę.
Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside.
Hej, Kicia, Kicia ucieka. Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj przy tych moich wielkich paczkach. Tutaj jest jedna rozerwana na moje nieszczęście i nie wiem, co my z tym zrobimy, bo tutaj są paczki, które pójdą do Polski, bo zamówiłam sobie coś do Polski i teraz sobie z Wami to otworzę. Spróbuję chociaż złożyć, spróbuję. Nie wiem, czy mi się tutaj uda, bo ponoć Jurek mi wymierzył, że tutaj się to nie zmieści. Ale powiem Wam najpierw tak, całą historię w ogóle, co zamówiłam, bo bardzo mi się marzyły w ogóle całe życie, odkąd kiedy tutaj przyleciałam, bardzo mi się marzyły dziadki do orzechów na dwór, ale takie super duże, takie no po prostu mi się marzyły. Tutaj nie mieliśmy takiej możliwości w ogóle, żeby je gdziekolwiek postawić. No i tak mówiłam do Jurka, że jak będziemy kiedyś wracać do Polski, no to serio, ja sobie kupię tutaj, będę miała pamiątkę po Ameryce. No i to zrobiłam, posprzedawałam trochę rzeczy z domu. No i ogólnie jest taki, wiecie, drobnostek, a tu obrazek, a tu jakaś durnostojka i w ogóle, no i sobie powoli jeszcze dozbieram, bo jeszcze dużo mi brakuje, ale już powiedziałam do Jurka, to jest kredyt zaufania, dosłownie, więc wybrałam już teraz, zamówiłam, no bo boję się, że później po świętach to ogólnie albo by były, albo by nie były, teraz były też w dobrej cenie. Także tak, mam dwa gigantyczne dziadki do orzechów, które polecą do Polski, będą zdobiły naszą bramę albo wejście do domu. Zobaczymy, chyba raczej pod wejściem się nie zmieszczą, ale pod bramą Jurek powiedział, że tak, że mi jeszcze je podświetli i one mają, wiecie ile? Mają prawie 3 metry wysokości.
Tu akurat w pewnym sensie trochę się z Jerzym nie dogadaliśmy, no bo było tak, że wzięłam, on wiedział o tych dziadkach, że ja chcę kupić. No i on mi powiedział, że on by chciał takie do 1,5 m, półtorej metra albo tak 1,70 m maksymalnie. Ale ogólnie były takie, ale tak średnio mi się podobały. A nasi sąsiedzi mieli właśnie takie duże i one były ładne. I dokładnie te zamówiłam. I wzięłam go na spacer, tak go podeszłam trochę i mówię: Jurek, czy te ci się podobają? Zobacz, jakie fajne. No i mi powiedział wtedy, że tak, że te mu się akurat podobają, że są no faktycznie ładne. Więc nie pytając go w ogóle o to, że hej Jurek, one mają 3 metry, a nie półtora, no to po prostu je zamówiłam, no bo stwierdziłam, że skoro mu się podobają, no to będzie zadowolony. Oczywiście w sumie później dopiero po jakimś czasie mu powiedziałam, że one mają 3 metry prawie, no to był lekko zszokowany, ale ogólnie już mu to przeszło. Wymierzył mi tutaj do sufitu i powiedział, że w ogóle, że ja tutaj ich w domu nie złożę. I tak naprawdę ja chyba też sobie nie zdawałam sprawy w ogóle, jak zamawiałam, ile to jest 3 metry, że nie wiem, jakoś nie doszło do mnie, że one mogą być takie duże, więc ogólnie jak przyszły wczoraj te paczki, to powiem wam, że ja byłam w szoku. Ja nie wiem, co ja się spodziewałam w ogóle, że one będą chyba połowę mniejsze, nie wiem, ale jak zobaczyłam te paczki, że one są takie olbrzymie, to aż się przestraszyłam. No i ogólnie <laughs> co ja wam powiem? <laughs> Chyba przegięłam, ale to się zaraz okaże. Ogólnie tutaj te dziadki, które zamówiłam, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, one są z Walmartu i one były naprawdę w dobrej cenie, bo sprawdzałam w Polsce. Szukałam też na stronach internetowych, tak żeby sobie porównać mniej więcej, ile w Polsce kosztują. No to po pierwsze, nie znalazłam nigdzie w Polsce, w żadnych sklepach, nawet w Flora Point patrzyłam. No to Flora Point chyba tak, jako coś się nazywa ten sklep w Warszawie, ten taki super duży, no to nie znalazłam takiej wysokości jak ten. Były chyba największe 200-centymetrowe i one też kosztowały tyle pieniędzy, że to jest po prostu szok, że samochód by za nie kupił, więc ogólnie wiadomo, że na coś takiego w Polsce już bym sobie nie mogła pozwolić, ale tutaj ogólnie, wiecie, te rzeczy są, ja myślę, że one są w takich w miarę przystępnych cenach, że dosłownie, wiecie, raz na parę lat coś można. A tak jak mówię, to będzie moja taka pamiątka po Ameryce. No i super, ja się cieszę. Marzyłam o tym zawsze. Serio, ogólnie ja wiem, że to jest rzecz materialna, ale myślę, że każdy z nas ma jakieś takie, powiedzmy, materialne marzenie. Rozcinamy. A rozkładam je, bo i tak musimy je przepakować. Aż się boję. Wyślemy je pewnie w tych samych kartonach, ale ogólnie te kartony są porozdzierane, więc trzeba będzie je jakoś dobrze zabezpieczyć. No i zobaczymy. <laughs> Jestem podekscytowana, ale zabiorę tutaj stolik, bo nie ma miejsca w ogóle. Czekajcie, może ten na bok odsunę.
A ja dzisiaj w ogóle w getrach jestem, w luzie, w skarpetach. U nas jest tak zimno. W końcu mrozy do nas przyszły i to jest, tak jak czytałam, najbardziej mroźny grudzień w Nowym Jorku chyba od lat. O matko. O wow! O mamma mia! O mamma mia! <laughs> Nie wierzę! Czekajcie, odsunę ten stolik. Hajki, o mamma mia! Fajnie, że one są właśnie w takich kawałkach, że nie jest w całości. Bałam się, że w całości przyjdzie, bo w ogóle nawet tego nie sprawdziłam, jak zamawiałam. Aha, tu jest taki... Okej, dobra. Hop, lecimy z tym. Nie, zaraz się okaże, że Jurek miał rację i że ja tego faktycznie tutaj nie zmieszczę. Buu. Ja myślę, że to nie ma tyle metrów, że to się zmieści tutaj. A bo one też grają melodyjki jakieś w ogóle. <laughs> Ale czad. Bo one też świecą, właśnie tak. One też świecą i grają. Dobra, jest instrukcja i zabieramy się za składanie. Ja to złożę, ale ja tego nie rozłożę. Oh. Holy moly guacamole! O ja, to jest takie wielkie. Wow, what?
Wish upon a starlight, starlight. I sleep under the mistletoe. Wake me up with a kiss on my nose.
Głowa mi nie weszła. Tak jak pewnie widać, dokąd on jest i dokąd mi tutaj ręce jego sięgają, no to możecie sobie wyobrazić, jak duży jest. Czy żałuję? Nie, nie żałuję.
We're ready for Christmas.
Po prostu w to nie wierzę.
Can't wait to head back home.
O matko.
When the sleigh bells cold, I hit the road. Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far yet close? I think I hear the
Wymiękam. Złożyłam dwa. No tak niedokładnie, bo ogólnie już mi siły zabrakło, ale głowy się nie da założyć. Nie da się, nie zmieszczą się. Jerzy miał rację. Dobra, zwracam ci, Juruś, honor. Mówiłeś, że się nie zmieszczą, nie zmieściły się, natomiast no powiem wam, że spoko. Nawet mi się podobają, są ok. Będziemy teraz, ja nie wiem, w ogóle Jurek tu się załamie, ja sama się załamuję. Jak wróci do domu i zobaczy je tutaj w ogóle tak stojące gdzieś, bo po prostu Oret. No, złożyć to było spoko, ale chyba teraz rozłożyć będzie problem. Grzejemy samochód, bo zimno. Dzisiaj 34 Fahrenheita teraz pokazuję, więc do słonka i tak się zrobiło w miarę cieplej. Nie wiem, ile to może być, ale jest na minusie temperatura. Rano jak jechałam do szkoły, to pokazywało 26. Jurek teraz jest w Upstate w Nowym Jorku. No to wczoraj wieczorem mi wysyłał, miał minus 18 Celsjusza, a ja już mówię do niego, że ja nie pamiętam takich mrozów. Ogólnie tutaj u nas te zimy są takie, że praktycznie śniegu w ogóle rzadko co. Kiedyś jeden rok był taki, pamiętam, że w ogóle śniegu nie było. Też pamiętam, wiecie co, taką wigilię, gdzie wychodziliśmy na krótkim rękawku na dwór, bo było tak ciepło, dosłownie. W tym roku może będzie trochę lepiej, bo ponoć nadają jakąś mocną zimę i być może jutro będzie u nas śnieg poruszyć, także zobaczymy, co z tego będzie. Natomiast dzisiaj, wczoraj już było tak naprawdę super, super zimno. Dzisiaj też jest zimno, ale nie ma tego wiatru. Dobra, koniec o pogodzie. Jadę teraz do Lidla zrobić małe zakupy, kupię mleko, jakieś tam warzywa, owoce, coś tam, co potrzebuję. Całe szczęście, że akurat w sumie, no nieszczęście, ale ogólnie po prostu teraz Jurka nie ma, więc też i ogólnie mniej jedzenia nam idzie, jak on jest na wyjazdach, no bo to wiadomo, że jednak i obiady mniejsze, i lunche do pracy nie robię, także jakiś tam zapas w domu też mam. No i ogólnie ciekawe, czy ktoś zauważyliście, co mam na ustach tutaj. Robiliśmy z Jurkiem popcorn którejś to nocy, ze 3 noce temu jakoś tak chyba, w weekend w każdym razie. Oglądaliśmy film i mówię, ja do niego zrobię popcorn z karmelem, taki domowy. I zaczęłam smażyć ten karmel i chciałam spróbować, bo chciałam zrobić solony i dodałam soli i chciałam ten karmel spróbować i on mi się tak przykleił do ust, gorący, rozgrzany, że teraz już jest lepiej, ale wyglądało to okropnie, tak mnie bolało, piekło. Teraz już mi się, widzę, że powoli goi, ale nadal jest. Dobra, koniec gadania. Radio świąteczne jest? Jest.
Hold up, I am on my way.
Jedziemy.
I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go out to
Te mi się też podobają, dmuchańce, ale dajcie znać, jak macie koty w Polsce. Jak nie macie, no to czy koty je nie przebijają paznokciami? Tak się zastanawiam właśnie, jak to jest, jak się ma kota, tak jak u nas na dworze i te koty nie mają obcinane pazurów, więc wydaje mi się, że raczej by przebijały, także nic z tego. Dobra, to świeczki. Myślałam, że kubki. Lubię zerknąć czasami też na tą sekcję tutaj, co mają, bo może jakiś papier od razu wezmę, ale nic ładnego nie ma. Aż się zatrzymałam, spójrzcie na ten dom. To jest dosłownie podobne jak z Kevina. Jaki piękny. Ile ma przed sobą w ogóle zieleni, ile drzew, ale no cudowny, piękny jest.
Weszłam do domu, pierwsze co to widzę to to. Już mam lekką załamkę, bo... Oh my gosh. Nie chce mi się tego rozkładać. Chcę, żeby to Jurek zobaczył. To po pierwsze. A po drugie to tak sobie myślę, że chyba będę musiała zamówić folię bąbelkową, żeby to wszystko dobrze poobkręcać, żeby się plastik nie pogniótł w transporcie. Okej, zrobiłam małe zakupy, tylko to, co potrzebuję. Wzięłam od razu papier do pakowania, ale duża rolka i jest, tutaj jest, wiecie ile? 5 metrów i w Lidlu kosztują 99 centów, czyli dolara za tyle papieru. Emilce kupiłam, ojejku, nie wiem, czy mi się to nie zgniotło. Piernik, domek z piernika, może dzisiaj zechcę, to sobie zrobimy. Wzięłam bazylię, serki, te, ja ich nie lubię, Emilka lubi, pomidory, mandarynki, no bo mandarynki muszą być zawsze, jak okres taki zimowy, świąteczny, mleko i w końcu sobie zrobię dobrą kawę, bo ja bez mleka to nie wypiję i dzisiaj rano nawet kawy nie miałam, więc pierwsze co zaraz to robię kawę, no i tutaj sos pomidorowy, ogórki, truskawki, no i ziemniaki i w sumie tyle. I jeszcze śmietana. Całe moje zakupy. Tylko to, co było potrzebne, no i ekstra w sumie to. Ale dzisiaj będę robiła na obiad sos spaghetti, taki już gotowy, mam wołowinę, mam też mozzarellę i mam parmezan, ale dokupiłam bazylię, żeby było tak bardziej lepiej, no bo ogólnie ze słoika. Nie chce mi się robić swojego sosu. W ogóle ja tutaj bardzo rzadko Wam powiem, że swoje sosy takie domowe robię do pizzy, chyba że mamy świeże pomidory w ciągu lata, no to tak, a tak to nie, bo one są, sklepowe są niedobre. Dosłownie mi tak nie smakują te sklepowe pomidory, dlatego też ja kupuję takie malutkie. Te małe jeszcze zjem, ale w Stanach, przynajmniej ja po tych sklepach, szczerze nigdy nie jadłam tutaj pomidora, który by mnie zachwycił w smaku. Te z ogródka tak, ale ze sklepu, nieważne z jakiego, nawet z targu, jak jeździmy w ciągu lata, nigdy, nigdy nie jadłam tutaj dobrego pomidora, także tak, dobra, wszystko mam. Robię sobie pierwsze co kawę i tak sobie myślę, że chyba dzisiaj wezmę i zobaczymy, co tam w moich pudełkach słychać. Powyciągam też dekoracje resztę, które mam na święta, no bo zmieniłam sobie w kuchni zazdrostkę już na tą świąteczną, postawiłam jedną choinkę, małego Mikołaja, tutaj też coś postawiłam, ale tak poza tym to muszę poprzeglądać w ogóle, co ja tam jeszcze mam i może co nieco będę chciała już, nie będę używała. Dobra, zresztą zobaczymy. W ogóle kartka z kalendarza to nie patrzcie, ja już ostatnio w ogóle nie mam do tego głowy, nawet o tym nie myślę, ja nawet nie wiem, który dzisiaj jest dzień. Zresztą warto się przekonać. <laughs> Bo środa dzisiaj? Nie, wtorek. Czyli 9. O, Leokadii. Moja babcia Leokadia.
Ładne imię, już bardzo chyba takie zapomniane, już raczej się nie nadaje. W ogóle nie znam żadnej Leokadii. Jedyną Leokadią, którą znam, jest moja babcia. Także jeżeli jest tutaj jakaś Leokadia, to wszystkiego najlepszego dla Ciebie w dniu imienin. Ej, a ty gdzie tutaj? Przepraszam, no co tutaj kot chodzi? Po blacie kot chodzi? Co tu kot robi? Co? Cześć, dzień dobry. Cześć, dzień dobry, jestem póki co bardzo grzecznym kotkiem. Nie skaczę na choinkę. Choinka nawet nie jest przywiązana do sufitu. W tym roku raz jej się tylko zdarzyło wejść na pierwsze takie dwa pięterka. A tak poza tym jestem, Kicia, z ciebie dumna i jesteś grzecznym, ułożonym kotkiem, tak? No tak. Przytulaski. Robimy kawę. Robimy kawę i damy sneczkę, tak? Ja wiem, że koty tak nie lubią, ale ja czasami lubię ją tak wypieścić, wycałować główkę w nosek mokry. Kicia, szale już się najadłaś?
We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling.
Siadam jeszcze do Was tutaj z kawą chwilkę, tak sobie pogadać jeszcze coś na spokojnie przy nogach. Chyba tylko nogi, wydaje mi się, że są widoczne, ale w ogóle jaka abstrakcja, tak sobie myślę. Tutaj w ogóle stoją jakieś super fajne, według mnie przynajmniej jakieś tam wypasione kilkumetrowe dziadki do orzechów, a ja sama w ogóle w getrach już takich poprzecieranych <laughs> chodzę. Ale dobra, to nic. W ogóle ja nie mam spodni takich, muszę sobie kupić jakieś spodnie, bo ja cały czas tylko w tych spódnicach i mam tylko spodnie, które mam do pracy, tak naprawdę, więc dzisiaj jest zimno i już je założyłam, także nadrobię to, pojadę, kupię sobie jakieś normalne spodnie, także nie martwcie się, nie będę w takich chodziła. Ale ogólnie też tak sobie dzisiaj jechałam do sklepu i ogólnie miałam długą kurtkę, więc one aż tak bardzo widoczne nie były. I z drugiej strony sobie tak pomyślałam przez chwilkę też, że co mi dała ta Ameryka, to właśnie to, że ja się nie przejmuję tym, jak wyglądam. Jakby, może to jest trochę złe, ale w ogóle, że jakby nie biorę do siebie tego, że ojejku, boję się wyjść, bo nie wiem, bo mam dziurę gdzieś, albo gdzieś jakąś plamę, albo gdzieś coś nie pasuje do siebie w ogóle, że ktoś się na mnie popatrzy, czy coś, nie, w ogóle absolutnie, absolutnie. W Polsce jako gówniara jak byłam, to pamiętam, że to też bardzo zwracałam uwagę w ogóle do sklepu czy coś, nie? A tutaj jest trochę inaczej i ogólnie to mi dała to... Tak, to mi dała Ameryka, że w sumie nie przejmuję się za bardzo tym, jak wyglądam. I wiem, że powinno się, wiecie, Zawsze wyglądać dobrze, jak się wychodzi, w ogóle, że chociażby dla innych ludzi i tak dalej, ale mi już coś takiego przeszło, nie boję się iść do sklepu w jakichś tam starych spodniach, czy w czymś, co do siebie nie pasuje, nie, w ogóle absolutnie nie zwracam na to uwagi. I też jak byłam w Polsce i leciałam do Polski, pamiętam w zeszłym roku chyba, jak ja chodziłam i te spódnice długie, to też miałam takie komentarze, że zostaw te spódnice, że w ogóle, że ktoś będzie na ciebie patrzeć, że tak chodzę w ogóle tak ubrana, w ogóle dziwnie i tak dalej. I nie miałam z tym problemu. Nie miałam z tym problemu i tak samo w lato teraz, czy nawet te kapelusze, cokolwiek, nie miałam z tym problemu. Po prostu chodziłam tak jak chciałam, w ogóle się nie wstydziłam, nawet w ogóle bez myśli takiej. Nie miałam w ogóle w sobie nawet takiej myśli, jak się ubierałam i wychodziłam gdzieś, że o, ktoś na mnie popatrzy i coś sobie pomyśli. W ogóle absolutnie nic. Nic. Także taka myśl mnie naszła, że ogólnie co mi dała Ameryka, to chyba właśnie taki bardzo duży luz w podejściu do siebie. I ogólnie jeżeli chodzi o te dziadki do orzechów też, to też spodziewam się tego, że mogą być różne komentarze, że o kicz, czy plastik, czy nie wiadomo co w ogóle, wiecie, nie każdemu się to będzie podobać. I ja wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że to nie jest dla każdego, ale tak jak wam mówię, to jest takie moje spełnienie małego marzenia i ja też wiem, że ja tutaj tyle lat spędziłam i ja nigdy nic nie mogłam więcej zrobić. I ja tak już powiedziałam do Jurka, żeby sobie zdawał sprawę z tego, że jak wrócimy tam i już będziemy i chociażby czy to będą święta Bożego Narodzenia, Wielkanocne, cokolwiek, ale ja będę nadrabiała te wszystkie lata tam, które tutaj nie miałam w jakiś sposób, wiecie, w taki sposób jakby wyżyć się tak artystycznie. Będziemy dużo robić swoich DIY, różnych projektów. Na przykład już widziałam takie super, można sobie zrobić laski cukrowe, takie gigantyczne chociażby w ogóle, a to szopki, a to choinki z LEDów, a to coś tam w ogóle, wiecie, jakieś girlandy swoje, takie w ogóle naokoło. Także wszystko to, co zawsze chciałam, a nie mogłam tutaj, to będziemy tam nadrabiać. Także ja się tego nie mogę doczekać, ja to kocham robić. No i tak jak Wam mówię, to jest po prostu tak, bardzo to chciałam, bardzo to chciałam i mam i ogólnie ja normalnie aż serio, ja jestem wzruszona. Czytałam też oczywiście Wasze wszystkie komentarze w ogóle na ten temat, jak powiedziałam, że już mamy te bilety w jedną stronę i tak dalej. I za wszystkie Wam dziękuję i ja wiem, że każdy z Was ma, z nas, my też będziemy mieć jeszcze jakieś swoje doświadczenia, ma swoje. I dla jednych to była dobra decyzja, dla drugich nie była dobrą decyzją. Też czytałam, że jedna pani pisała, że dostała w ogóle depresji po powrocie z Anglii, także wiecie, każdy ma jakąś tam swoją historię, swoją bajkę pisze i ja też zdaję sobie z tego sprawę, tak jak wam powiedziałam, że u nas też może być różnie, wiadomo, ale ważne jest to, żeby mieć w życiu jakiś cel i dążyć, tak myślę, w tym samym kierunku. My z Jurkiem mamy w głowie od co najmniej jakiegoś 1,5 roku W głowie to, co chcemy osiągnąć, w którym kierunku zmierzamy i ogólnie i wiem, że będzie i pod górkę, i będzie z górki, i bardziej pewnie będzie pod górkę niż z górki na początku, ale ogólnie to jest coś, co my chcemy akurat i ja tak czasami jak czytałam też teraz niektóre komentarze, to tak myślę sobie, jejku, w ogóle ja, wiesz, powoli, nawet mówię do niego, że ja tak powoli nawet w sumie zaczynam się czasami zrażać, wiesz, ja sobie biorę to do głowy, jak ktoś mi pisze, że źle robicie, że to jest zła decyzja, ale z drugiej strony, wiecie, trzeba się samemu przekonać, dla kogoś to będzie zła decyzja, dla kogoś to jest dobra decyzja, także tak myślę, że nie ma co brać też tak bardzo do siebie doświadczeń innych ludzi, bo każdy z nas jest inny i każdy z nas dąży w życiu do czegoś innego, każdy z nas czegoś innego potrzebuje. Ktoś potrzebuje, wiecie, w ogóle wielkiego miasta, żeby dobrze funkcjonować, szumu dookoła siebie, galerii, w ogóle po prostu, żeby ciągle było wszędzie blisko, żeby było gdzie wyjść. A inni ludzie właśnie szukają spokoju. Dobra. Idę z pierwszym kartonem, zobaczymy, co pierwszy tutaj plastik kryje. Bo... Ale śmierdzi. Bo będę chciała trochę poprzeglądać rzeczy, trochę coś tam oddać. Chyba tutaj te światełka mam, to zaraz zadzwonię do kogoś, czy ktoś potrzebuje, bo my już nie będziemy tego używać na 100%. Gdzie to jest reszta? W ogóle ja tu mam tyle wszystkiego, że nie wiem sama. Dobra, to jest to. Ogólnie ja nie mam chyba tak dużo dekoracji na Boże Narodzenie. Wydaje mi się, bo w sumie nie mam tutaj gdzie trzymać, więc nie kupuję tutaj choinki. Kiedyś miałam fazę na wszystko, co takie drewniane, naturalne i nadal mam, bardzo lubię. I tutaj mam taką choineczkę, tylko że ona jest lakierowana, więc ja ją sobie na pewno gdzieś wystawię. Tutaj mamy Dziadka Mroza, też weźmiemy. Ale ogólnie coś takiego jak na przykład ten Dziadek Mróz, no to na 100% go nie będę wysyłała. Moja mama mi pokazywała, chyba w Pepco kupiła bodajże za 40 zł takiego samego, może nawet ciutkę większy i w ogóle ładny, więc ogólnie się nie opłaca, no nie, takie rzeczy. Ale jeszcze w tym roku będzie. I tutaj mam do kuchni takie wianuszki, bo ja sobie na szafkach i tak sobie myślę, że jeżeli chodzi o te wianuszki, to będę chciała jeszcze znaleźć po świętach Bożego Narodzenia kilka, bo chociaż może w sumie nie wiem, chciałabym na każdej szafce kiedyś mieć w domu powieszone w ogóle takie malutkie i one są leciutkie, także podoba mi się to jak każda szafka w kuchni albo chociażby nad okapem, albo w każdym razie uwielbiam takie wianuszki. No, także tutaj mam do kuchni wianuszki. Jeden wianek miałam, to stary, to już wiem, że go nie mam, bo wyrzuciłam, bo był zniszczony. Tu jest ten, który z Temu zamówiłam ostatnio, co Wam pokazywałam. Do niego są te dzwoneczki, więc na pewno go będę chciała teraz też gdzieś zawiesić. Tutaj mam też wiklinową choinkę, to to zostaje.
Czekajcie, mam tam jeszcze jedną wiklinową. W ogóle był taki czas, że tutaj w Stanach była moda bardzo na drewno. To był chyba w zeszłym roku, 2 lata temu, 3 lata temu. W tym roku już tego tak nie widzę. Raczej bardziej kolory niż wiklina, niż drewno. Tak jak chodziłam teraz po sklepach, ale swego czasu właśnie było bardzo dużo różnych takich, to nie jest nawet chyba prawdziwa wiklina, tylko coś a la wiklina. Dużo takich dekoracji, także ja też dużo mam i drewnianych. No i one mi się nadal podobają, mimo wszystko bardzo lubię. Także tak, reszta jest gdzieś w innych kartonach, także tam tego na razie nawet nie mam zamiaru wykładać, bo mi się nie chce tam grzebać w tym. Także, a tu jeszcze na okno mam wianuszek do kuchni. Dobra, no to idziemy dekorować.
Lines are busting out the door. Christmas songs in every store. Can't stand to hear one more.
Dobra, poklej się?
Please won't you make it stop?
Chyba. No.
Okej.
5 feet high.
Dobra, to ty dekoruj to, a ja zrobię tutaj front drzwi, okej?
Christmas time again. They say it's so pretty New York City.
Ej, ładnie wygląda.
I say cold sardines.
Nie wiem, położyć na
A może zjeść, tak?
Got a flat on the interstate.
What do you think?
Nie pretty, ale muszę.
Pretty please.
Truskawka. Z tym. Ale wiesz co, moja nauczycielka mówiła, że ona, I mean, moja nauczycielka cały czas komplementowała mnie.
Komplementowała?
Tak.
Okej.
I ona mówi, ja mogę być na principal's list chyba na ten szkoła Student of the Year.
Tak, a to znaczy, że Emilka może być uczniem roku, tak?
I potem mama i tata, I guess, możecie przyjść i zrobić zdjęcie ze mną.
Super. Ja za każdym razem, jak tu będę teraz przechodzić, to będzie mnie to cieszyć. Ja nawet bym chciała, żeby to zostało w ogóle, jakby były mniejsze, to nawet w domu. Super. Albo jeden taki przy choince duży. Ale tak, miałam dzisiaj dekorować, odpuściłam sobie wszystko, wzięło mnie na lenia, obejrzałam sobie M jak miłość, no i w sumie nic nie zrobiłam, absolutnie, tylko powiesiłam tutaj ten wianek na okno w kuchni i na tym się skończyło tutaj w ogóle aparat, ale tutaj mam tylko Mikołaj, choinkę, w sumie tyle, jakoś w tym roku mi się nie za bardzo chce. Może jeszcze trochę i mnie weźmie na to, żeby się coś zająć czymś, tutaj więcej coś porobić, ale póki co to nie mam ochoty. W ogóle zrobiłam sobie tutaj, jeszcze Wam pokażę, tą taką girlandę, bo miałam tą girlandę i nigdzie jej nie wykorzystywałam, w zeszłym roku też nie. No i tutaj coś takiego i kolorowe światełka to założyłam i jeszcze wcześniej dołożyłam takie gwiazdy tutaj, te co na choince betlejemskie.
I tak sobie jak się na to popatrzyłam, to tak wyglądało to, jakby bym się cofnęła do czasów dzieciństwa. Dosłownie to są te kolory lampeczek, które ja lubię najbardziej. Takie właśnie z różem, z niebieskim. Jeszcze jakby taką melodyjkę grały, jak kiedyś. Na pewno kojarzycie. To jest właśnie to. Uwielbiam takie. Teraz ciężko jest taki kolor znaleźć. Jak już, no to są teraz w ogóle wiadomo, że te jasne tylko albo w odcieniu ciepłym bieli, albo jakieś inne, ale takich kolorowych, zwłaszcza o takich ciepłych, no to naprawdę ciężko jest znaleźć, no bo ostatnio też szukałam tak do siebie. No dobra, w sumie dzisiaj chyba tyle będzie. W następnym filmie zobaczymy się już wszyscy razem. No i z Jurkiem będziemy pewnie zwijać te dziadki, pakować, bo już pozamawiałam folię, wszystko poprzychodzi. No i będziemy coś tutaj więcej jeszcze działać, może pierniki to będziemy piec, bo to mówię, że już mi ciasto leży od 1 listopada, także już będzie gdzieś niedługo pora coś się tym zająć, ale powiem szczerze, że jakoś w tym roku, no mówię, nie wiem co jest, ale nie chce mi się, nie chce mi się. W zeszłym roku inaczej było, ten rok jakoś tak troszkę inaczej odczułam, ale czekam na te święta. Czekam, oczywiście, że czekam, kocham święta, ale jest jakieś takie inne uczucie w tym roku dla mnie. <laughs> Dobra, no nic. Dziękuję Wam za oglądanie. Dzisiaj ja. Jeżeli film Wam się podobał, no to zostawcie mi łapkę do góry. No i widzimy się już niedługo w następnym vlogu. Tak, trzymajcie się.
We're ready for Christmas.
Pa!
Can't wait to head back home.